Nie oczekujemy przygotowań do kursu od naszych uczestników, dlatego że wydaje nam się, że jeżeli człowiek ma za dużo teorii w głowie, to potem doświadczenie ogranicza do tej teorii, usiłuje wyciągnąć te wnioski, które ma już w głowie. I to właściwie psuje jakość doświadczeń.
Z mojej strony wydaje mi się, że ważne jest, aby człowiek, który się decyduje, osoba, która decyduje się na kurs, była ciekawa z jednej strony siebie, tego, co ma w sobie, gotowa na to, żeby się po to sięgnąć, z drugiej strony ciekawa drugiego człowieka. Fajnie też byłoby, żeby odpowiedziała sobie na pytanie, jakim coachem chciałaby być dla drugiej osoby. Druga rzecz, o której warto powiedzieć, to to, że kurs wymaga pewnej odwagi poruszenia bardzo osobistych tematów. Bo to jest, no nasz kurs wyróżnia się tym, że każdy przechodzi dość solidną zmianę podczas tych 9 miesięcy, i dlatego, że porusza właśnie te własne obszary, pracuje na nich, doświadcza metod i dzięki temu wie, jak one działają. Jednym z elementów, który to trzeba podjąć decyzję, jestem gotów wziąć udział w 126-godzinnym kursie, 9 spotkań weekendowych, każde po 8 godzin intensywnej pracy dziennie oraz praca między zajęciami. Tej pracy jest całkiem sporo. Prosimy uczestników, żeby pracowali albo indywidualnie, albo w parach, albo grupowo. Proponujemy różnego rodzaju zadania i jest to bardzo wymagające. Trzeba być gotowym na takie zaangażowanie.